Przenikają w ludzkie umysły i niszczą, plugawią je. No, tak właśnie zrobiły z panem. No, niech pan się przyzna. Miewa pan bóle głowy, prawda?
Oczekujecie jakiegoś wstępu do sztuki, w końcu to teatr. Lecz ten poświęcony jest zagładzie waszej irytującej rasy.
I wtedy spotkałem takiego człowieka, doktora. I on, wiesz, był w Krakowie od dłuższego czasu tylko w innej grupie uchodźców. I pomagał im. Dzięki temu doktorowi przeżyliśmy kilka następnych tygodni.
Znaleźliśmy trochę zapasów. No i może to nam wystarczy na jakiś czas?
Pojawiał się, znikał, znów pojawiał, znów znikał. I podobno zabrał gdzieś część ludzi, ale to chyba tylko jakieś plotki.
Znowu mam przeciążenie. Dobrze, słuchaj. Układy Tardis są na wyczerpaniu. I prawdopodobnie ja nie przeżyłem tej przygody, bo widzisz, skoro ty jesteś, to znaczy, że mnie już nie ma. Im dopuścić. Niech pan więc opróżni umysł. Opróżni umysł. Ja panu pomogę. Moje palce. Tak. Moje palce. Wnikają w pana umysł. Opróżnij pan umysł.
Dokładnie o tym mówi ta sztuka. O zagładzie waszego irytującego miasta, kraju, świata, galaktyki. Rozsiądźcie się więc. Za chwilę wszyscy pociśniecie deda.